Muszę powiedzieć osobiście, że nigdy nie jechałem Hondą. Tą akurat.
No ja akurat mam porównanie, bo paroma jeździłem, więc akurat do tych, do których wsiadaliśmy z reguły były tak jak ta. Jeśli chodzi o prowadzenie, o to sprzęgło, o skrzynię biegów, bardzo dobrze pasuje. No jedyne co mówię, to słyszę, to bicie na kole, nie? Znaczy bicie na kole. Ewidentnie opona, no bo to wytrąca jakby tam jest, nie wiem.
Czyli jakby felga może...
No, raczej opona już. Bardzo łatwo zdeformować oponę jakimś hamowaniem, albo nawet samym tym, że długo stała, nie?
A, czyli uformowała się już jakby.
No, dokładnie tak. Bardzo możliwe, że to właśnie to. I wystarczy na przykład zmienić ją. Może być, bo mi się już się wydaje, że na przykład teraz jadę i nic nie czuję, nie?
Dostosowała się jakby.
Przed chwileczką jechaliśmy o 60, 70 po tej ulicy i słyszałem to bicie, zresztą wskazywałem ci, że słyszę.
No, no, no.
Teraz już tego nie czuję, ale jak jedziemy wyższą prędkością, powiem wam, że czuć delikatnie jeszcze, ale nie tak jak było na początku. Na początku normalne było trzepanie. Mamy te zimowe?
No, założone.
Te letnie? No. Są w bagażniku te letnie opony? Już sobie pomyślał, kurde, podali mi tu lewy dowód i odjechali.
A nie, to nie, ten sam to.
Zacznę od tego, że auto kupione i od tego, że macie trochę pecha z tymi Hondami, bo nigdy nie ma czasu filmować tych Hond, jak już ostatnio, jak już występują. Mamy dzisiaj wtorek, 25 października. Jesteśmy w Landshut, Bawaria. Kupujemy Hondę z panem Janem. 2007 rok, dwóch właścicieli, 110 tysięcy, lakierowane, prawdopodobnie rdza, tylne błotniki, oba. Opony zimowe, stoi na zimówkach, w nieoryginalnych felgach, letnie, Na stalówkach, dziwna sprawa. Ma zapakowane, były w cenie. Wystawione auto za 7,5 tysiąca. Kupiliśmy je za 7 tysięcy. Po drodze podczas jazdy próbnej wymieniliśmy koło prawe, bo huczało, biło, czuć było na kierownicy. Więc sprawdziliśmy, co się działo po wymianie koła na letnie. No i rzeczywiście tłuczenie koła ustąpiło. A teraz już nawet nie bije na tej wcześniejszej oponie, na wcześniejszym kole. Więc widać, że problem był czasowy. Auto dość długo tu stało, 5 miesięcy, a wyrejestrowane było chyba w zeszłym roku nawet. Tak mi się wydaje. Właścicieli to już mówiłem. Pierwszy od 2007 do 2011, drugi od 2011 do 2015. Auto ostatni serwis olejowy miało na 110 tysięcy, teraz ma 113. Także nie wymaga żadnego wkładu finansowego, oprócz ładnych felk aluminiowych, które można by sobie sprawić na wiosnę. To wszystko. Do zobaczenia. Jeszcze pompowanie przednich kół, bo trochę za mało powietrza. I uzupełnienie informacji. Auto zostało wyrejestrowane w marcu 2016 roku. Ostatni serwis w zeszłym roku. Od ostatniego serwisu do wymeldowania przejechało tylko 3000 km. Do następnego odcinka. I jeszcze jedno uzupełnienie informacji. Obiecuję, że tym razem już naprawdę ostatnie. To był tylko jeden właściciel auta od 2007 roku, ale w 2011 się przeprowadził. No i w briefie widnieje to jako dwóch właścicieli, ale był tylko jeden. Od 2007 do 2016 jeden pan, a w 2011 nastąpiła przeprowadzka z Dellingen do chyba Kelheim, a i stąd w briefie, bo był wydany nowy brief w 2011 roku, stąd w briefie oznaczenie, że był jakiś poprzedni właściciel, ale to była ta sama osoba. Pa, pa.